Witajcie, to będzie chyba ostatni test z tym odkurzaczem. Test, o który wiele osób prosiło, czyli piach. Dzieci zadbały o materiał do testów w wiatrołapie. Patrzcie, ile piachu. W fugach wszędzie. Środkowy bieg jak zwykle. Teraz tu, żebyście widzieli fugę. I powiem Wam tak, że to był cały czas środkowy bieg i jak raz przejechałam, nie wiem, czy to było dokładnie widać na filmiku, no to coś tam w fudze jeszcze zostawało. No ale słuchajcie, no jak odkurzamy, no to jeździmy, prawda, tak? Więc zaraz to wszystko zostało wciągnięte. Myślę, że jakbym włączyła trzeci najsilniejszy bieg, to moment by to wszystko poodkurzało. Zobaczcie inne testy na profilu. Link do zakupu macie w komentarzu. I patrzcie, ten piasek jest tutaj w pojemniku, żeby ktoś zaraz mi nie zarzucił, że został tylko rozrzucony po całym wiatrołapie.